Cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Łukasz i dzisiaj widzimy się troszeczkę w innej scenerii, bo jest ze mną również i Tomek. I to jest ciekawa nawet historia, bo Tomka, słuchajcie, poznaliśmy się razem jakoś z około, kiedy to było, z trzy tygodnie temu, jak wpadłeś do nas na integrację areny tradingu. I tak naprawdę ty masz, Tomek, ciekawą bardzo historię, bo faktycznie jakby na tych airdropach, tak, wtedy te, rozmawialiśmy o tym podczas tej integracji, to słuchaj, znasz się na tym mega spoko i jakoś dużo całkiem udało ci się na tym zarobić, co?
Tak, no. No powiedzmy, że znam się, no działam w tym od dłuższego czasu, więc gdzieś tam jakieś doświadczenie mam. No faktycznie udało mi się zarobić sporo na, głównie na Arbitrum w ostatnim czasie. Wcześniej były też trochę inne airdropy, takie też dosyć spore, no ale nie aż takiego poziomu. No i gdzieś tam cały czas w tym działam, bo widzę w tym potencjał, przynajmniej jeszcze przez jakiś czas na pewno. No więc od tego w sumie zaczęła się rozmowa, no. <laughs>
Hmm, spoko, spoko. Jeszcze słyszałem, że chyba w Pepe ci dobrze, ci dobrze szło.
Tak, tak, no byłem jednym z tych szczęśliwców, którzy gdzieś tam wchodzili dosyć wcześnie w Pepe, konkretnie tam przy około pięćdziesięciu tysiącach dolarów, później jeszcze kilka razy uśredniałem tą cenę, więc finalnie wyszedłem tam na około razy dwieście mniej więcej, coś takiego, więc no było to fajne zagranie.
Okej. No pewnie, słuchajcie, tutaj każdy by z nas chciał takie razy dwieście przytulić, więc tutaj może też jeszcze podczas tego filmiku nam coś zdradzisz, jakieś takie może porady dla, dla takich przyszłych mm, airdroperów, powiedzmy, coś tutaj się uda <laughs> wyciągnąć.
<laughs> Przyszłych degenów.
Tak, tak.
To może zacznijmy, Łukasz, od takich ogółów, czyli chciałbym zadać Ci pytanie, w jaki sposób Ty aktualnie widzisz rynek krypto? Jak uważasz, że on będzie wyglądał w kolejnych miesiącach, jak to będzie się rozwijało? W ogóle gdzie jesteśmy aktualnie, czego możemy się spodziewać?
Okej. No to ja teraz tutaj może pokażę mój ekran, żeby po prostu był tutaj wgląd na to, co ja uważam. Ja od razu powiem, że ja przez dłuższy czas tak naprawdę myślę, że trading jako takie jakieś tam próba, prognoz jakichś tam rynków w przyszłych miesiącach bardzo często w przeszłości po prostu zdarzało mi się za bardzo komplikować. A teraz tak naprawdę bazuję tylko dosłownie na kilku wskaźnikach, na jednym takim najnormalniejszym, czyli tym, tej żółtej linii, to jest studniowa średnia krocząca M A. I tak naprawdę ona nam wyznacza jakiś tam długotrwały trend, tak? No studniowa, czyli po prostu studniowy trend. I aktualnie, jak tutaj sobie zobaczymy, no to jesteśmy ciągle jakby nad tą linią studniowej M A, czyli jakby ciągle ten faktycznie ten trend jest wzrostowy, chociaż widzimy, jak sobie przejdziemy teraz na świece, powiedzmy miesięczne, no to tutaj teraz chciałbym też Wam pokazać to, dlaczego ja osobiście sądzę, że jeszcze w kolejnych miesiącach, czyli w tym kwartale trzecim, czwartym, ten, ten nasz trend może jednak troszeczkę jednak się osłabić, że przed tym halvingiem, który tam się zacznie chyba za około dziesięć miesięcy, jak mi się wydaje, że coś tutaj jeszcze może pójść nam nie tak. No i słuchajcie, tu teraz właśnie jesteśmy na świecach miesięcznych i tutaj ten wskaźnik na dole, on pokazuje mniej więcej Na takim bardzo jakby długotrwałym rozwidleniu, co robią duzi gracze. No i tak, jak sobie porównamy teraz to, zaraz Wam wytłumaczę, o co tutaj mi chodzi, z cyklem temu, tak, czyli z rokiem tam dwa tysiące dziewiętnastym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym powiedzmy, to widzimy, że na bessie, która się tutaj trwała sobie w tym dwa tysiące osiemnastym, na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku, widzimy, że wtedy byliśmy tam bombardowani ciągle jakimiś negatywnymi newsami, czy to jest koniec krypto i tak dalej. A jak sobie tutaj widzimy, to te zielone kropeczki świadczą o tym, że wtedy duzi gracze skupowali sobie ciągle bitcoina. No a potem jakby widzicie, że był wystrzał. Potem przez miesiąc nie było nic, a potem przez kolejne miesiące tak naprawdę były takie tutaj cztery pomarańczowe kreseczki, które świadczą o tym, że właśnie ci duzi gracze, którzy tutaj sobie skupowali wszystko, aktualnie się z niego wyprzedają. No i teraz to jest ciekawa korelacja, tak? No bo na tym rynku krypto też pewnie sam wiesz, Tomek, że jakby idziemy tym zawsze takim dotychczas, tym takim cyklem czteroletnim, czyli mamy tą hossę, bessę tak mniej więcej zawsze trwa te cztery lata. No i teraz mamy w sumie podobną sytuację, chociaż trochę teraz ten cykl jest wydłużony. Czyli jak tutaj widzieliśmy, że te kropeczki tam przez pół roku sobie skupują te duże ryby tego bitcoina. Tutaj było to drastycznie dłużej, bo było to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć miesięcy. Na końcu czego właśnie był żółty trójkącik, który zwiastuje powiedzmy jakieś wzrosty. Tu było tak samo. I teraz jak widzicie, czyli było tych kropeczek dwa razy więcej, dwa razy bardziej ten okres wydłużył się, że tak powiem, tej takiej bessy, tego jakby dobrego, tych takich dobrych momentów na skupowanie. A teraz widzimy, że tak naprawdę już nie tylko jest miesiąc przerwy, jak to było tutaj, tylko tak naprawdę już raz, dwa, trzy, czwarty miesiąc leci nam tej przerwy, że jakby nic za bardzo się nie dzieje. No i tak naprawdę być może, być może teraz dopiero w sierpniu, jak to wszystko tutaj się dwa razy wydłużyło względem tego cyklu poprzedniego, zacznie się tutaj pierwsza, powiedzmy, ta pomarańczowa kreseczka, która świadczy o tym, że tutaj duzi gracze, którzy tutaj skupowali, teraz zaczynają się z tego wyprzedawać. Póki co ja jeszcze w żadnego tam, wiecie, shorta nie wchodzę, bo po prostu to byłaby w sumie głupota, z tego względu, że teraz faktycznie tutaj ten trend może trochę nam się osłabił, tak? Byliśmy tu już prawie przy tych trzydziestu dwóch tysiącach dolarów, teraz to jest znowu dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset na dzień e, nagrywania tego tutaj filmiku, czyli we wtorek. E, to i tak ciągle jesteśmy nad tą średnią kroczącą studniową, która jak tutaj widzicie, jak sobie tutaj oddalę wykres, bardzo dobrze faktycznie się sprawdza, tak? Jak na przykład weszlibyśmy sobie w shorta, powiedzmy tutaj, tak, gdzie ją przycięliśmy od góry do dołu, a wyszlibyśmy sobie z niego, tutaj było fake wybicia, fake wybicia i wyszlibyśmy sobie z tego dopiero tutaj, czyli tak naprawdę po prawie że ośmiu miesiącach, to bylibyśmy mega na plusie. Tutaj tak samo, tak? Wchodzimy, poprzecinamy gwałtownie tą średnią I dopiero wychodzimy tak naprawdę tutaj też trzydzieści sześć procent na plusie. Aktualnie ciągle jesteśmy nad nią, także ja sobie jak już będę w tego shorta wchodził, to wolę po prostu go zaryzykować dopiero pod nią, bo po prostu będzie on pewniejszy. Także tutaj jeszcze jakoś nie chcę wybiegać, wiecie, w przyszłość, tak powiem, że coś tam wydaje mi się, że predykcja szamańska, idziemy do piętnastu koła, bo tego nie wiem. Jak trend się zmieni, jeżeli ten jakieś tam parę wskaźników, które obserwuję, też to potwierdzą, wtedy zaryzykuję to, że faktycznie spadniemy niżej. Aktualnie nie mam ku temu jakby żadnych podstaw. Na razie ciągle jest ten trend wzrostowy, więc swoje tu jakieś ordery na spocie ciągle trzymam, nie mam jeszcze w ogóle jakby, trzymam je po prostu do hossy, nie będę tutaj sprzedawał, jak to jakby przetniemy tą linię, trzymam je do hossy, a jakiś ewentualny short to po prostu będzie, gdy tutaj znowu tą linię przetniemy i tyle.
Okej, a tak właśnie nawiązując do tej hossy, to jaki ty masz stosunek do tej właśnie cykliczności? Uważasz, że ona będzie zachowana i że ta hossa gdzieś tam e, będzie tak, jak była do tej pory, czy jednak może się zmienić, jakoś te cykle będą zaburzone i też ewentualnie jak myślisz, co będzie w ogóle tą hossę napędzało, jeśli ona już będzie? Bo jest takie też teraz myślę, że przekonanie, że ta kolejna hossa to będzie hossa głównie napędzana właśnie przez instytucje. Myślę, ze względu na to też, że teraz właśnie mamy tą sytuację z BlackRockiem, tymi E T F-ami, więc pytanie, jakie ty masz do tego podejście?
Tak, wiesz co, odpowiadając na pierwszą część twojego pytania, to mi się wydaje, że ogólnie tak mi się, wydaje mi się, że mówi się o tym, że te z cyklu na cykl te cykle troszeczkę się wydłużają, tak? Faktycznie jest coraz więcej kapitału na rynku i może tych razy X z cyklu na cykl robimy coraz mniej, bo wiadomo, tą cenę coraz ciężej jest wypchać do góry, jak, teraz, jak tego kapitału jest coraz, coraz więcej. To te cykle, wydaje mi się, że się wydłużają i myślę, że to nie jest moja opinia, tylko taka jakby, czy tak po prostu się mówi. I to też w sumie potwierdzałoby chociażby to, o czym mówiłem Wam przed chwilą, tak? Że faktycznie nawet samo to, wcześniej tego czasu na skupowanie mieliśmy o połowę mniej niż teraz, więc te cykle się wydłużają i wydaje mi się, że tak, że hossa raczej powinna być, że tutaj widzimy, tak, jak tutaj straszyli nas rok temu w czerwcu aż do listopada, że tam krypto się znowu kończy, że to nie ma jednak przyszłości. Potem się okazało znowu, że nas oszukali, że to jednak ma przyszłość, tak? Teraz jest zbytnio znowu jakaś zbyt duża euforia na rynku, dlatego no też przewiduję, że właśnie być może pójdziemy sobie w dół i wtedy pod tą tutaj średnią kroczącą w tego shorta sobie wejdę. Ale, ale tak bym to widział, że ta hossa powinna jeszcze być, a przez co? Przez co ona powinna być? Tak jak wspominałeś, właśnie jak BlackRock plus ogólnie właśnie teraz te instytucje pchają mocno to, żeby wejść sobie do świata krypto i mi się też wydaje, że to, co je wcześniej blokowało, To była ta sprawa z S E C-iem związana, czyli wiesz, oni nie, nie, nie wiedzieli, czy w końcu S E C uzna ogólnie kryptowaluty jako papier wartościowy, czy to nie będzie papier, to będzie papier, to było takie mega niewiadome. No i teraz takim dużym krokiem na, naprzód to było to, że dosłownie parę dni temu w sądzie, tak, chyba tego stwierdzili, że Ripple to jednak nie jest papier wartościowy. No i oczywiście to jest jakby, to tylko tyczy się teraz Ripple'a, ale to i tak daje jakby dużą nadzieję krypto na to, że to, że ogólnie kryptowaluty tym papierem wartościowym nie będzie. To też daje takiego dużego boosta i myślę, że to jest naprawdę taki ważny dzień w świecie kryptowalut. A przez to też wydaje mi się, że teraz dużo odważniej te instytucje będą różne patrzyły na to, żeby w tego Bitcoina, w Ethereum, w jakieś inne duże projekty sobie zainwestować. I to naprawdę bardzo dobrze wróży na przyszłość, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Plus też kolejna kwestia, tak naprawdę widzimy, coraz więcej rządów chce wprowadzić te swoje waluty cyfrowe, tak? C B D C, myślę, że to będzie temat właśnie kolejnej hossy i te kryptowaluty, które są oparte na C B D C, czyli główny z nich, czyli X R P, sobie tam naprawdę sobie bardzo fajne X i to w połączeniu właśnie z tym BlackRockiem, to w połączeniu właśnie z tymi instytucjami, z tym S E C-iem, z tym, że mają być te waluty cyfrowe. Wydaje mi się, że przyszłość krypto jest dobra, że ta kolejna hossa jeszcze oczywiście będzie, tylko wydaje mi się, że już z roku na rok jednak tej takiej anonimowości w świecie kryptowalut będzie coraz mniej, tak samo jak powstał, wiecie, tam kiedyś internet, że też tam ludzie sobie robili niestworzone rzeczy, a potem rządy to coraz bardziej unormowały tak, że teraz praktycznie jak chcemy być anonimowi w internecie, to ja w sumie nie wiem, czy tak się jeszcze da, więc no, tej anonimowości będzie coraz mniej, ale wydaje mi się, że krypto i tak przetrwa.
Okej, no ja, <clears throat> ja mam to takie wrażenie, że właśnie wszystkie instytucje, rządy e, trochę zmieniły tą swoją strategię na przestrzeni lat, jeżeli chodzi właśnie o, powiedzmy, kontrolowanie rynku krypto. I tak jak z początku próbowano to blokować, mm, jakby było była taka nagonka właśnie kryptowaluty, że to są skamy, oszustwa i tak dalej. Tak teraz właśnie to się odwróciło i trochę tak w sprytny sposób do tego podchodzą i starają się właśnie położyć na to swoją łapę, trochę tak e, w białych rękawiczkach. Wiesz, o czym mówię? Chodzi po prostu o to, że gdzieś tam właśnie dają te kolejne zgody na E T F-y i różnego rodzaju inne jakby instrumenty. No i w ten sposób jakoś tam pośrednio po prostu ten rynek są w stanie bardziej kontrolować. Jak to tak widzisz?
Tak, wcześniej właśnie mówili, że kryptowaluty to jest scam, a potem jak zobaczyli, że jednak ludzie w to wkładają masę pieniędzy, to myślę, że rządy zobaczyły w tym potencjał taki, żeby to po prostu wykorzystać i dlatego teraz też pchają właśnie te waluty cyfrowe, te swoje C B D C, żeby, żeby przejąć nad tym kontrolę, bo to już zrobił się zbyt duży rynek dla nich, żeby móc to w dalszym ciągu ignorować.
A jaki masz stosunek na przykład do tego, że jest takie przekonanie, że Ethereum w kolejnych latach może przeskoczyć Bitcoina w kapitalizacji? Wierzysz w to, czy raczej uważasz, że Bitcoin będzie jednak tym numerem jeden przez dłuższy jeszcze czas?
No, To jest właśnie ciekawa sprawa, bo ja osobiście jakby głównie tam long-termowo trzymam właśnie Ethereum tam na swoich portfelach i tak dalej. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że jak widzimy na przestrzeni tych cyklów, teraz tutaj nie będę pokazywał, żeby was nie, nie, nie zanudzić, ale na przestrzeni tych cyklów Ethereum zawsze rosło więcej od Bitcoina oraz już od, nie wiem, tam przeszło dwóch cyklów utrzymuje się ciągle na tym numerze dwa, czyli jakby to jest bezpieczne aktywo, jest na tym trzy czwarte ekosystemu kryptowalut, a po prostu rośnie z, z każdym cyklem po prostu troszeczkę więcej od tego Bitcoina. Także czy prześcignie? To nie wiem. No, Bitcoin jest traktowany jako takie, wiesz, cyfrowe złoto, więc nie wiem, jak do tego podejdą instytucje. Pewnie będą pakowały większą część pieniędzy właśnie w Bitcoina. Aczkolwiek to tak naprawdę nie ma znaczenia, bo wydaje mi się, że tak czy siak podczas kolejnego cyklu Ethereum i tak zrobi więcej X niż to zrobi Bitcoin, więc ja tak naprawdę jestem team Ethereum, nie wiem jak ty, ale no ja trzymam więcej Ethereum i po prostu go wolę.
No jeżeli chodzi o mnie, to ja raczej tak pół na pół, czyli Bitcoin Ether, nie jestem w żadną stronę.
Okej.
Skupmy się teraz na takim temacie, który myślę, że wiele osób też gdzieś tam, szczególnie nowych na rynku, ciekawi, może nie ciekawi, ale jakby tak, no jest to coś, o czym dużo osób takich bardziej doświadczonych mówi, czy to jest kwestia strategii na rynku krypto.
Mhm.
Czyli dużo mówi się o tym, że potrzebna jest strategia, żeby jakby być w stanie na tym rynku coś dla siebie wyciągnąć, żeby być skutecznym. Więc co byś ty takim osobom początkującym, które gdzieś tam właśnie dopiero na ten rynek wchodzą, a będą, będą wchodziły w przyszłości, doradził pod tym kątem, w jaki sposób właśnie tej strategii podejść, jakie tam czynniki wziąć pod uwagę, no co jest tam po prostu istotne, żeby ta strategia była no, finalnie zyskowna.
Mhm. Mi się wydaje, że ludzie kochają sobie zawsze komplikować życie i tak naprawdę podobnie jest mega w tradingu, bo tak naprawdę nie wiem, powiedzmy masz jakiś tam etat, siedzisz sobie w tej pracy i wchodzisz na YouTube'a, wpisujesz trading strategy, tak? No i tam już ci influencerzy pokazują ci tą wizję życia, tak? Że sobie jeżdżą tym Lambo, mieszkają w tym domu w L A czy tam w Miami i mają super życie, sobie myślisz, o kurwa, ale super, ja też tak chcę, co nie? No i wtedy właśnie zaczyna się to przez to, że gdy nie masz dużego kapitału, to zamiast po prostu sobie grać tam na spocie, tak? Czyli kupujesz po prostu bez dźwigni i cieszysz się tymi zyskami typu nawet jakieś, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści procent ro- rocznie, co i tak na, co i tak względem jakichś, nie wiem, innych form bezpiecznej inwestycji, czyli jakieś, nie wiem, nieruchomości, inwestowaniem w S P pięćset, jakieś inne, inne rzeczy, rzeczy, to i tak jest dużo więcej, to i tak sobie myślisz, że przecież to mi nie da bogactwa, tak?
No i wtedy właśnie tworzą według mnie się takie złe nawyki wśród po prostu większej części populacji, która wchodzi na przykład w tym wypadku w rynek krypto i co? I zaczynają sobie grać na tej dźwigni tam, wiecie, razy dziesięć, bo razy dwa czy tam trzy to jest za mało. Zaczynają wchodzić w jakieś różne dziwne altcoiny, teraz nie mówiąc tobie, bo ty wchodziłeś w Pepe, ale widzisz, jakby pewnie nie dałeś to całego swojego kapitału, tylko tam jakąś małą część w różne projekty, bo to zawsze jest taka trochę ruletka, nie? Jakby sam przyznasz mi rację, że nie wiedziałeś, że Pepe uro-, urośnie razy dwieście, czy tam razy jeszcze więcej.
Tak, tak, no. No zdecydowanie nie. I też jakby w tym czasie wchodziłem w wiele innych projektów podobnych, które jakby kusiły wizją tego samego, co właśnie Pepe, że będą, e, że będzie ten wystrzał, no i one po prostu spadły do zera, tak? A Pepe było takim po prostu precedensem, który zdarza się no, bardzo rzadko, jeżeli chodzi o rynek krypto, raczej są takie projekty, które aż takich wyników nie robią, no bo Pepe to było jakieś e, astronomiczne wzroty, więc no tak, no jakby tutaj ważna jest dywersyfikacja, czyli właśnie tak jak często mówię, żeby zrobić sobie taki kapitał swój na konkretne rzeczy, tak? Czy na przykład dajesz sobie jakąś konkretną część swojego kapitału na memcoiny, na trading, nie wiem, na airdropy, na przepalanie gazu i po prostu jakby wiesz, że to jest stricte na to, nie mieszasz tego ze swoimi środkami głównymi, tylko po prostu jakby masz to na to, wiesz, że możesz to stracić, wiesz, ile możesz stracić i po prostu tak sobie rozgrywasz i wtedy też odcinasz się tak emocjonalnie od tych rzeczy. No i to na pewno pomaga, szczególnie właśnie w tradingu, czy chociażby w takich memecoinach, które no, tam mechanizmy są dosyć podobne, jeśli chodzi właśnie też e, o tą branżę.
I to właśnie ciekawi, bo dużo osób właśnie, yy, w jakichś tam wywiadach na YouTubie właśnie są takie sprawy oczywiste, tak, że sobie tam dzielisz portfel, nie wchodzisz całym kapitałem, nie robisz jakichś głupich rzeczy, ale potem koniec końców i tak widzę po jakichś historiach, które dostaję na maila albo jakichś innych dziwnych rzeczach, że dużo osób takich właśnie podstaw nawet nie, że nie rozumie, tylko po prostu nawet ich nie chce zrozumieć i łudzą się, że wiecie, ten, te day tradingi, te Lamborghini, że te domy w L A to jednak jest jakiś szybki sposób po prostu na zarobek, którego on jeszcze nie poznał i próbują tam coraz bardziej sobie jakby w to wejść, próbują jakieś dziwne, dziw-, dziwne rzeczy w tym krypto, w jakieś, może ten altcoin, może ten mały altcoin, a może jednak, y, będę słuchał tego guru na dźwigni razy sto. Wiecie, o co chodzi, że ludzie zamiast po prostu cieszyć się zarobkiem, to i tak jest stosunkowo dużo wyższy niż na jakichś właśnie nieruchomościach i po prostu sobie grać na spocie. Nawet sam, sama ta linia trendu, tak? No jakby sam tutaj widzisz na wykresie, że po prostu wchodzisz w pozycję, jak przecinamy ją od góry, wychodzisz i dajesz shorta, jak jesteśmy na dole. No i oczywiście, tak, tutaj są jakieś fake wybicia, parę razy tam stracisz parę procent, ale potem w końcu jak jest to wybicie w górę, to jakby masz, możesz mieć astronomicznie dużo większy zysk i po prostu się to opłaca, tak? Ale ludzie tego nie chcą, bo to jest wolne i wolą po prostu No tylko to jest to, że właśnie oni mają mały kapitał, tak? Bo na etacie i to im nie da tej wolności finansowej i zamiast tego, że po prostu będą myśleć nad jakimś, nie wiem, dodatkową formą za, zarobku jakiegoś, nie wiem, może biznesu, może jakiś side job na boku, żeby więcej zarobić, to oni wolą po prostu tą łatwą ścieżkę, czyli wejście w te krypto, ale nie pod względem takiego właśnie bezpiecznego inwestowania, jak to powinno się robić, jak robią duże instytucje do, i właśnie dlatego one zarabiają, to wolą właśnie te granie na dźwigni i te małe altcoiny. Duzi gracze, mądrzy gracze tego po prostu nie robią. No takie jest moje zdanie.
No tak, nie robią, albo jeżeli już coś to robi, to to bardzo małą część swojego kapitału, e, tak jak powiedziałem. No i też, wiesz, no tak, tak działa jakby rynek krypto, jakby ludzie, którzy tutaj właśnie, e, że tak powiem, zarabiają dużo, no to też korzystają z tego, że właśnie te osoby nowe, które wchodzą, mają tą swoją wizję tego, że dzięki krypto mogą się wzbogacić, mogą zmienić swoje życie, no i to ich motywuje do tego, żeby gdzieś tam w te ryzykowne zagrania bardziej wchodzić, no i po prostu te osoby to wiedzą, no i wykorzystują tą psychologię, tak, czyli tę emocjonalność, właśnie te takie mechanizmy, jakie gdzieś tam mamy w sobie.
No Tomek, właśnie się w zupełności z Tobą zgadzam. Myślę, że Ty dobrze mówisz i no tak to po prostu jest. Jakby na osoby początkujące według mnie czeka tyle zagrożeń. Tak samo, no nie wiem, nawet jeżeli chodzi o jakieś newsy, tak, z tego tam świata kryptowalut, no to pewnie tutaj słuchacze przyznają mi rację, bo jak siedzicie dłużej, to w sensie w tej bessie to wiecie, tak, jakby tutaj jak byliśmy na samym dołku przez te pół roku, no to newsy bombardowały nas tym, że to jest koniec Bitcoina, że co, co, co tam jeszcze było, że F T X upadł, że już się to sypie ta piramida do dołu. To było tutaj, tak, że jest wszystko chujowo. Potem były wzrosty, niby czemu? Przecież jest wszystko chujowo, mamy spadać, tak? A teraz na tych wzrostach już tutaj urośliśmy sobie razy tam, nie wiem, sto procent. Teraz tutaj mówią, że nie, sorry, jednak pomyliliśmy się tutaj, jest wszystko super, e, idziemy do góry jeszcze, tak? Bo tu już tak przegrał sprawę z Ripplem, e, BlackRock wchodzi w Bitcoina, idziemy do góry. No i zawsze cię oszukają, zawsze jakby ta chciwość nadmierna oznacza jakieś tam większe potem spadki w szybszej czy też dłuższej perspektywie. I na odwrót, tak? Jakby są takie te proste mega frazesy, których potem i tak w praktyce nikt nie słucha, kupuj jak krew się leje, no i to się po prostu sprawdza. Takie te najprostsze rzeczy, nie? Jakieś tam greed and fear, ta studniowa E M A. Myślę, że to jest naprawdę bardzo fajny sposób na łatwy zarobek i tego też tradingu czasem nie ma co po prostu zbędnie komplikować, bo potem już jak się wejdzie, to to już bardziej przypomina hazard niż jakieś inwestowanie z głową.
Okej, to może takie ostatnie pytanie na sam koniec do Ciebie. Jaką radę dałbyś samemu sobie z przeszłości, kiedy wchodziłeś sam na rynek krypto, jakby z perspektywy czasu teraz, jakby wiedząc to, co wiesz dzisiaj, co byś sobie powiedział tak na samym początku?
Wiesz co, ja bym sobie powiedział, mm, miałem takich parę sytuacji, że mi się nie chce przetaczyć, tam kiedyś też na kanale na YouTubie mówiłem, że po prostu Moją radą byłoby to, żeby nie wchodzić dużą częścią kapitału w jakieś pojedyncze pozycje. Teraz szybko opowiem taką historię. Byłem tam kiedyś z jakąś dziewczyną na randce, no i też miałem jakby otwartą dużą pozycję, która na tamte czasy to było naprawdę no, duża część mojej pozycji. Tam było w niej chyba sto tysięcy złotych. No i tak mam, jestem na tej dźwigni, jestem na randce z tą dziewczyną potencjalną. No i tam jemy ten obiad, jest fajnie, pijemy winko i nagle przychodzi mi S M S. Nie? I takie co? Tak tylko zerkam sobie, otwieram i takie, że your position has been liquidated, jesteś biedny. Nara. Ja mówię, o kurczę, ja wtedy miałem naprawdę, nie wiem, z dziewiętnaście lat, dwadzieścia jakoś tak i to były naprawdę wtedy na mnie duże pieniądze, po prostu już jakoś chciałem, wiecie, taki get rich quick, nie? Przeprosiłem ją, poszedłem do toalety i sobie tak naprawdę usiadłem na tym, na tej łazience, czy tam gdzieś koło tego kranu i takie, że kurczę, co ja zrobiłem najlepszego. Marek w sumie miał podobną historię, on też tam gdzieś stracił na kiblu dużą część swojego kapitału. Także mamy, mamy zawsze z Markiem tutaj podobne, po-, podobne przygody. No więc to, czego się nauczyłem z tej historii, to jest to, że po prostu jak, nawet jak jesteś jakoś mega bardzo pewny tego, że coś się stanie na rynku, no to nie zawsze musisz mieć rację. Najczęściej tej racji nie masz, jakkolwiek byś mądry nie był, to zawsze znajdzie się ktoś mądrzejszy. Zawsze konkurujesz na rynku krypto, sobie tak to wyobrażam, z tuzinem Koreańczyków w piwnicy, którzy są zamknięci i tradują dwadzieścia cztery na siedem. I jak mądry myślisz, że nie jesteś, to z nimi takie masz szans, także małymi kroczkami do celu, nie ma co tutaj być chciwym. A jak Ci się, Tomek, podoba arena tradingu? Tak naprawdę tutaj poznaliśmy się na tych integracjach, potem jakoś dołączyłeś tutaj do, do nas. Co byś powiedział jakby osobom, które może chciały tutaj ciągle do nas dołączyć, bo tak naprawdę ten nabór trzeci, kolejny trwa do dziesiątego sierpnia. Czy jest coś, co może, nie wiem, chciałbyś im powiedzieć, zachęcić albo zniechęcić wręcz?
Wiesz co, no jakby zniechęcić na pewno nie, no bo dla mnie arena tradingu jest takim miejscem, gdzie mam jakby pogląd na cały rynek kryptowalut, ponieważ tam są konkretne sekcje z osobami, które się tam specjalizują i jestem w stanie jakby w krótkim czasie wyciągnąć z tego, z tej grupy jakby wszystkie informacje na temat właśnie konkretnych tych nisz oraz generalnie całego rynku, sentymentu, e, więc no to jest dla mnie mega wartość. Kolejna sprawa, no to są ludzie, których tam poznałem, jakby no wiadomo, jakby są tam osoby, które mają już jakiś tam większy kapitał, no bo to też jest grupa płatna, więc e, można tam fajne takie znajomości nawiązać, nie tylko w świecie krypto, ale też poza nim, jakieś wspólne biznesy porobić, po prostu też jakby takie relacje prywatne, więc dla mnie to jest e, no jakby wielka wartość, no bo wiadomo, relacje są w tym świecie wszystkim.
Czy ogólnie podoba Ci się i tutaj, no to w takim razie ja też się cieszę, bo tutaj tworzymy, kurczę, tę grupę od już ponad pół roku. Staramy się, żeby tutaj ten poziom był dla niej, na niej zachowany. Myślę, że też taką właśnie dużą cegiełką jest ten networking, jakieś wypasione wyjazdy fajne, więc to też jest, myślę, coś tutaj fajnego, ten taki aspekt networkingowy. No i co, słuchajcie, tak naprawdę jak ktoś jeszcze by chciał z Was, tak, złożyć swoją aplikację, że tak powiem, do areny, to w linku pod tym filmem będziesz miał taką ankietę, możesz ją wypełnić i tam wtedy ktoś z naszego teamu z tobą pogada i być może też do tej areny się y, zakwalifikujesz. Y, to wszystko myślę, co Tomek? Nie wiem, czy, czy tutaj coś masz coś jeszcze do dodania?
Myślę, że nie wiem. Jesteśmy aktualnie w takim etapie rynku, że tutaj za wiele do powiedzenia <laughs> więcej chyba nie mamy.
Tak, no taka duża tutaj niepewność znowu przy tych spadkach. No i zobaczymy, jak będzie. Ja tutaj sam jakichś mega dużych predykcji nie chcę robić, bo tak naprawdę nikt nie wie, co, co się stanie. Po prostu tutaj mamy jakieś parę wskaźników do, do, do obserwowania, ale na razie jeszcze z jakimś tam shortem się wstrzymuję. Dzięki za uwagę, dzięki Tomek, że tutaj przyszłaś i widzimy się w kolejnym odcinku.
Dzięki również.
Cześć!